Powiada propaganda, szerzona przez pewne siły, że Poznań przed tysiącleciem był to gród cudny i miły. Że tam, gdzie dziś Łazarz i Wilda, Piątkowo i Rataje, ryczały ze szczęścia klępy, szumiały małpie gaje, a prapoznańscy woje we warcie skunksy łowili.
Skunksy.
No, przesadziłem. Więc w lelum polelum wierzyli i Lucykota czcili. Paradowali we złocie i żarli niezdrowe łakocie. W takt rytmu cza-cza-cza tańczyli. I w błogostanie żyli. Aczkolwiek tylko do chwili, kiedy Dobrawa z Mieszkiem przemocą ich ochrzcili.
Bezczelni.
No ale dosyć już tego, bo to kłamstwo i blaga.
Bo co?
Obalam je zaraz, niechajże objawi się prawda naga. Wytężcie słuch, wysłuchajcie dźwięku odtajonego, rejestratora rozmów, księcia Mieszka I. On słysząc, że Dobrawa do Polski się wybiera, rzekł.
Że co? Toż jasna cholera!
A teraz wytężcie wzrok i patrzcie, bo przed wami fotografie pstryknięte przed 10 wiekami. To dowód, że Poznania nie było. Był tylko chaos.
No to jak dzisiaj.
A cicho i patrz, bo będzie się działo. Rzekomo czysta warta nie była czysta wcale. A woje Mieszkowi to byli najzwyczajniejsi brutale. Śpiewając, fałszowali. A cicho! Żłopali ciecz zatęchłą. I w piątek czy nie w piątek żarli surowe mięcho. Przy każdym kęsie mięcha puszczając grube wiąchy. A porachunki swoje regulowali z piąchy. Po każdym swym pogańskim, maskulinistycznym party butelki po piwie ciskali o tak, prosto do warty.
Ależ to super spontan.
A bynajmniej, bo w państwie mieszkowym panował jak brzytwa ostry ten, no, Przymus wyznaniowy.
Co?
Przymus wyznaniowy. Pilnował go pilnie arcyszaman Lucykotowy. Ów arcyszaman codziennie stawał przed kulą szklaną, sprawdzając, czy w Poznaniu poganie, jak nakazano, spełniają sumiennie swoich pogańskich nakazów szereg. Przed Lucykotem pokotem. Padać!
To pestka.
Mieć 7 partnerek.
O.
O, to minimum.
Ups.
Brać urlop tacierzyński.
No, tylko bez paniki.
A także obowiązkowo ćpać miękkie narkotyki.
No co w tym złego?
Powiecie, że to niezdrowo?
<laughs> Nie, ekologicznie.
<clears throat> No, niemile. Przeciętny poznaniak
Poganin nie myślał, lecz ćpał.
i tyle.
I tak być ma, być powinno w lucykotowym plemieniu, bo Poland łuszczę gminną trza trzymać w zezwierzęceniu. A kto ma wątpliwości, dostanie wątroby marskości i zmasakrujemy mu kości.
Tak mówił Lucykota, sam arcyszaman wielki, który poza tym nad Wartą wyrabiał kryształowe butelki. Po co i na co? Nie wiem, lecz czynił to, co wiem, w sekrecie. Tak żyło się w państwie Polan, w Poznaniu przed tysiącleciem, aż nagle dziedzictwo objął Mieszko, monarcha młody. No i...
Zaczęły się schody.
Cicho! Mieszko zamiast wyć z radości pośród pieszczot siedmiu żon, no dobra, siadł na tron, po czym zgłosił wątpliwości.
Partnerek?
Opadły mnie trosk roje i moralne niepokoje. Przeczuwam jakiś zgon.
Bo co?
Bo w Poznaniu nudno, smętno, żmudno i paskudno.
Mieszku. Mieciu.
Mieciuleńku!
Miechu.
A kto mi tam kwili?
Może byśmy potańczyli? Zaszaleli? Zapalili? Coś wypili? Coś kupili?
O.
Z wujami się zabawili.
Ale gdzież jest sens żywota? Gnębią mnie troski moje i moralne niepokoje.
Widząc to, arcyszaman Lucykota myślał.
Ach, książę to idiota. Taką ofertę marnować. Winienem go zmotywować.
Zatem arcyszaman stanął przed magiczną kulą szklaną, spojrzał, coś tam ujrzał na dnie i do Mieszka w gości wpadnie.
Cześć!
Cześć.
Mieszku, czy to ładnie? Oszczędź sobie tych katuszy, kiedy ci tak smętno w duszy. Hulaj dusza! <laughs> Piekła nie ma!
O, lecz sumienie.
No to jest ściema.
Lecz mię trawi smutek cichy.
To sztachnij sobie marychy.
Nie chcę.
No to pójdź do wojów, popróbuj mocnych napojów.
Nie chcę.
No to dopieść ciało, twe partnerki zawezwawszy.
Nie chcę.
No ale co się stało? <laughs> Mieszku, Mieszku, byłeś żwawszy.
A bo ja właśnie... Bo ja szukam prawdy oraz ideału.
A to się księciu zachciało! Prawdy oraz ideału. Pomału, książę, pomału. Na takie psychiczne stany mam środek wypróbowany.
Jaki?
Oto butelka z kryształu.
A na co mi twoja butelka?
W tej butelce moc jest wielka. Jeśli szczerze i bez drżenia pochwycisz ją w swoje dłonie i wypowiesz swe marzenia i wyrzucisz w rzeczne tonie, a toń butelkę pochłonie, to natychmiast, mogę ręczyć, zaprzestaną ciebie dręczyć jakiekolwiek troski twoje i moralne niepokoje.
Ach, to dzięki ci.
<laughs> Uwierzył mi! <laughs> Lalucy kota! <laughs> Oto jest niezła robota. Znów księcia ze zwierzęce.
Wziął Mieszko butelkę w ręce, jął jej powtarzać swoje trosk roje i niepokoje.
Moralne.
Tyż butelka zaś olbrzymiała, pęczniała i błękitniała, aż Mieszko na grodu wale stanął
Żegnam troski moje i moralne niepokoje. Lećcie!
i rzucił we fale butelczynę kryształową. Chlupnęły warciane zdroje, wchłaniając butelkę ową.
A bardzo to jest dziwne, ale nie opuściły mnie wcale. Trosk mych niezmierzone roje i moralne niepokoje.
Nadto i butelki wcale nie wchłonęła otchłań. Skąd? Butelka pruła zuchwale do Odry. I Odrą pod prąd, pod prąd, pod prąd i pod prąd, za Sudetów szczyty, czyli na dystans tysięcznej mili. A teraz, moi mili, trzeba, byśmy przeskoczyli spod tej poznańskiej strzechy na północno-wschodnie Czechy. Tam kędy żyła księżniczka, przenajcudniejszego liczka,
Umysłu też niczego.
o bardzo silnym ego. Powiedzmy też w pół słowa, że choć nie matka Polka, jednak księżniczka owa gorąca była katolka.
To znaczy się wierząca.
Dziwne, lecz nie uzyskały jej wdzięki jak dotąd chętnego do ręki.
No bo też była wybredna.
Ale zmierzając do sedna, na szczęście dla naszej bajeczki lubiła
Co lubiła?
piesze wycieczki. A wiecie już o kim prawie?
Rzecz jasna, o Dobrawie.
Raz jeden poszła nad rzeczkę, patrzy, a tu z oddali coś sobie płynie po fali, rozbłyska się i świeci, a świeci.
Ciekawe, co tam leci po kryształowej toni? Służba! Zarzućcie sieci. O proszę. To rzecz nowa. Butelka kryształowa.
I już trzymała w dłoni butelkę.
Co widzą oczy moje we wnętrzu butelczyny? Odbicie czyjegoś wnętrza. Trosk niespokojnych roje? Moralne niepokoje? O panienko najświętsza, jakże ta chwila szczęśliwa! Mój los wypełza z ukrycia, już wiem, jak się nazywa mężczyzna mojego życia. Tatusiu!
Co, córeczko?
Wyruszam.
Gdzie i dlaczego?
Do mego... do narzeczonego.
To znaczy, będę miał zięcia?
Tak, zięcia. I do księcia.
A czy on naszego wyznania?
W tym, tato, moja głowa. Ruszamy do Poznania. Ksiądz Jordan z nami. Pa, papo!
Pa, córeczko, bądź zdrowa! Ruszyli. Jechali, jechali górami i borem i lasem i prawie już dojeżdżali. No, a w Poznaniu tymczasem jesienią roku owego 965 dnia pewnego znów arcyszaman stanął przed swoją kulą szklaną. Popatrzył i
Ale afera!
telefon wziął, numer wybiera.
Słucham. No tu Mieszko. Że co? Jasna cholera. Więc najazd. Chrześcijanie u bram.
Tak jest, najjaśniejszy panie.
Wybacz mi, arcyszamanie, lecz kto to są ci chrześcijanie?
Oto czysty wstręt i odraza, i kulturowa zaraza. W dodatku przed nimi na przedzie kobieta jakaś jedzie. Zapewne wiedźma.
Więc jedźmy. Odeprzeć atak wiedźmy. Wojowie, konni i piesi. Brać miecze, zakładać zbroje, bo najechali nas Czesi. A żeby zakłócić moje moralne niepokoje.
Chwycili broń i ruszyli. Stanęli przed bramą grodu.
Zastopuj, wredna władczyni, wiedźmo czeskiego rodu!
Ja przecież, drogi książę, do twego dobra dążę.
Uważaj! Ona kłamie!
Mieszku, podaj mi ramię.
Na te łagodne słowa Mieszkowi mina szczezła, bo mu się wiedźma owa całkiem wydała niezła.
Przybywam ukoić twoje moralne niepokoje, bo serce człowiecze nie zaśnie, dopóki nie spocznie No właśnie. Patrz, czy to twoja butelka?
A niech mnie Lucykot trzaśnie. Tyś czarodziejka wielka. Ja ciebie już kiedyś widziałem.
No chyba w butelce z kryształu.
Tyś prawdą i ideałem. Daj pyska.
Mieszku, pomału! Ja jestem tylko forpocztą prawdy i ideału.
I nagle arcyszaman jął gały przecierać swoje, bo ujrzał, jak Mieszko z Dobrawą pod ręce, wespół, we dwoje ruszyli jak zakochani nad Warty słodkie zdroje.
Brawo!
Tam ona, widząc, że on jest pełen idealizmu, natychmiast zaczęła go uczyć Ojcze Nasz i katechizmu.
O.
Nie będziesz w piątek żarł mięcha.
Nie.
Oddalisz Koryntu córy.
Co?
I ćpał nie będziesz, a wojów nauczysz wyższej kultury, by czyściej śpiewały ich chóry.
O.
No, może być.
Aha.
Jak Lucykota porzucisz, to będziesz milszy niebu. I włożysz co dzień czyste gadki. A na mszę chadzać się nie bój. Butelek do rzeki nie ciskaj. Odpadki zasie segreguj.
Po co?
I nie pluj, i nie siej wiąchami, i nie daj nikomu w ryło. No i gdzie z tymi łapami? No, ślubu jeszcze nie było.
Aha.
A potem Dobrawa z Mieszkiem wstąpili na łuk grodzkiej bramy. Powitał ją tam z uśmieszkiem tutejszy lud.
I na tym także my naszą opowieść zamykamy.
No dobrze. A moje partnerki?
Przejęte zazdrości szałem, wstąpiły do klasztoru.
A arcyszaman?
Ksiądz Jordan pogonił go pastorałem, więc uciekł na błotne przestrzenie nadwarciańskiego przestworu.
No?
Tam produkuje butelki i kule z gadule szarpie, organizując wciąż nowe, neopogańskie partie.
Niedawno archeolodzy odkryli na błotach owych praprapoznańską fabrykę butelek kryształowych.